Są takie wiadomości, które mnie bardzo cieszą, naprawdę, ale też są takie, które mnie bardzo smucą, poruszają. To te, kiedy dowiaduję się, że ktoś bardzo cierpi, choruje i na ten moment nie widzi wyjścia z tej choroby. Dwa dni temu dostałam wiadomość na Messengerze od bardzo młodej osoby, która zwróciła uwagę na jeden z moich filmów o recepturze ojca Romano Zago. Konkretna diagnoza, trudna, opis objawów to cała lista. Powiem Wam szczerze, że czytałam ją, nie mogąc sobie nawet wyobrazić, jak wygląda jego codzienność. Wydźwięk tej wiadomości był jeden: help me. Jeszcze nie mogę powiedzieć Wam, jaka to dolegliwość, ale wczoraj wysłałam do tej osoby suplementy, w nich między innymi recepturę ojca Romano Zago, z całym sercem i wiarą, że może przynieść ulgę. I wierzę, że już niedługo usłyszymy to na własne uszy, jak zmieniła się jego codzienność. Ja już nie mogę się doczekać pięknego dnia dla Was.